Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski w komunikacie jagodowym. Chwileczkę się nie słyszeliśmy, spróbuję to nadrobić, ale tak czy inaczej byliście zajęci zbiorami truskawek, maliny jeszcze nie owocowały, a porzeczki miały te zalecenia stale opracowane. Natomiast w tej chwili sporo się zmieniło. Pokazało się bardzo duże zagrożenie ze strony roztoczy. No, przędziorka dawno nie widziałem tak dużo, w takich ilościach jak w tym roku na porzeczce i o tej porze roku. I to na plantacjach, które wczesną wiosną były chronione przed wielkopąkowcem, czyli ograniczały także presję ze strony przędziorków. A w tej chwili tych przędziorków jest naprawdę tak dużo, że przy odmianach późniejszych śmiem twierdzić, że liście by nie dowisiały. Więc teraz trzeba rozważyć tak, jeśli da się wjechać na te plantacje, w tym roku aż tak bardzo się te krzewy nie rozłożyły, więc ten przejazd jest poniekąd możliwy w większości wypadków, to tam, gdzie się da wjechać, należy bezwzględnie sprawdzić poziom porażenia przez przędziorka, ale jestem przekonany, że niemal w 90% będzie przekroczony próg szkodliwości w takiej, to nie będą dwa na liściu, tylko to będzie ich 50 przędziorków na liściu. Tak śmiem twierdzić, albo jeszcze więcej. Więc nawet jeżeli widzicie te obrazy za mną, które pokazują spęd, że tak powiem, i bieganie, i konkurowanie przędziorków, tam się nawet i trafi jakaś larwa biedronki, która już też się szamocze i nie wie, co zjeść. Wolałaby może mszycę niż przędziorka. Ale trzeba ten zabieg zrobić. Teraz jakie mamy możliwości? No, odmiany mamy wczesne i późne. Jeżeli chodzi o takie szybkie zadziałanie, bezkarencyjne, to mamy do dyspozycji Kapak, mamy do dyspozycji Siltak. Siltak 0,15%, 0,12% na pewno w mocnym stopniu by to przyhamowało. Nie zniszczymy jaj w ten sposób, ale ograniczamy presję i larwalne, i dorosłych osobników. Mamy też Prevbio, czyli taki produkt nowy w naszej ofercie, ale też z krótkim okresem karencji. Mamy tutaj jednodniowy praktycznie okres, więc też możemy to zrobić. Oprócz przędziorków, oprócz roztoczy innych, także eliminuje wciornastki. Akurat w porzeczce na wciornastka, z tego co pamiętam, nie ma rejestracji, ale w innych uprawach już tak. Czyli stosując na przędziorki możemy liczyć na to, że te wciornastki też będą ograniczone, a one już się też pchają. Co prawda po żniwach pewnie się pchać będą jeszcze bardziej, no ale są. I mamy co jeszcze? Mamy mączniaka prawdziwego na niektórych odmianach, a Prevbio akurat rejestrację przeciwko mączniakowi prawdziwemu także ma, więc jedno przy drugim może być bardzo pomocne. To sprawa pierwsza i wydaje mi się, że wystarczy, bo wrócimy do tematu szerzej już po zbiorach i wtedy co robić po zbiorach. Drugim gatunkiem, na który chciałbym zwrócić uwagę, są maliny. Maliny zaczynają owocować, niektóre jeszcze nie zaczęły kwitnąć. Wszystko zależy od tego, kto jak bardzo je opóźnił, czyli po mrozach, jak były ścięte plantacje, no to one zdecydowanie później wystartowały, rosły i automatycznie i dopiero myślą o kwitnięciu. Natomiast inne powtarzające już kwitną, a letnie owocują i teraz mamy różne możliwości, natomiast problem przędziorka także jest. I już nie tylko w tunelach foliowych, ale w gruncie rosnących jest tam problem. Moglibyśmy podejść do tego w podobny sposób, także Siltak, także Kapak, bezkarencyjne. Nie robimy tego na noc, zrobimy to na dzień, ale nie w temperatury takie jak są teraz, czyli wystrzegamy się temperatur 30-35 stopni z czymkolwiek, nie robimy nawożenia dolistnego w południe. Natomiast wczesnym rankiem na suchy liść Siltak czy Kapak, czy także Prevbio mógłby być bardzo dobrym rozwiązaniem z krótką karencją, albo można powiedzieć niemal bezkarencyjne rozwiązanie, które w dużej mierze ogranicza nie tylko przędziorka, ale przebarwiacza malinowego, także tego wciornastka wspomnianego przy okazji porzeczki. Natomiast musimy liczyć, że nie tylko mamy do czynienia i w przypadku, no jeszcze mamy Milbenok, natomiast Milbenok ma swego rodzaju ograniczenia, bo mamy zapis przed kwitnieniem, czyli jeżeli mówimy o malinach powtarzających, tych, które nie zaczęły jeszcze kwitnąć, to możemy zastosować Milbenok, który ma działanie nie tylko takie kontaktowe i żołądkowe na bezpośrednio przędziorka, ale mówimy także o działaniu na roślinie całkiem dobrym, bo nie tylko powierzchniowym, ale i wgłębnym.
Natomiast wymaga to dokładnego opryskania w takim razie i dolnej strony liści po to, żeby zapewnić pełne działanie produktu, a on ma działanie nie tylko na osobniki dorosłe, nie tylko na larwalne, ale także na jaja, pod warunkiem wszak, że będą one dobrze opryskane. Przeskakuję do chorób z uwagi na to, że maliny letnie czy jesienne, niektóre odmiany i niektóre plantacje, bo to tak jak wspomniałem, są różne przesunięcia, no, kwitną, natomiast okres kwitnienia to jest największy okres zagrożenia chorobami, wieloma chorobami, które przed szarą pleśnią choćby dobrze zabezpieczone, później bardzo dobrze się rozwijają, natomiast brak właściwej ochrony w czasie kwitnienia powoduje, że choćbyśmy dużo pryskali w okresie zbioru owoców, to one i tak będą wykazywały tendencję do gnicia i do tego, żeby tam szara pleśń na tym występowała. I teraz co możemy zrobić? Możemy całkiem sporo rozwiązań zrobić, patrząc w niebo także, bo jeżeli mówimy o stosowaniu preparatów w okresie międzydeszczowych, na pewno powinniśmy się kierować także karencją co do takich możliwości. Ale oprócz bardzo mocnych rozwiązań jak Luna Experience, Luna Sensation, Switch, Signum, to mamy też możliwości stosowania rozwiązań bardziej kontaktowych i budujących odporność i unikaniu także pozostałości. Plantivax, czyli laminaryna, to jest dosyć szerokiej rejestracji, jeżeli chodzi, bo nie tylko szara pleśń, więc można by było takie wykorzystać. Natomiast produkty budujące też odporność i nie tylko działające w sposób bezpośrednio, powinno się wykonywać niejednokrotnie, tylko kilkukrotnie po to, żeby ten efekt był dobry. Czyli możemy wybrać na okres pełni kwitnienia bardzo mocne rozwiązania, a te, które już owocują, które są bliżej zbioru, które zbieramy, sięgnąć po Plantivax, który też jest, można powiedzieć, niemal bezkarencyjny, bo dzisiaj pryskamy, jutro zbieramy, więc bardzo dobre rozwiązane. A pamiętajcie, że te wszystkie wymienione chemiczne, twarda chemia przeze mnie przed momentem, mają dłuższe okresy karencji niż w przypadku truskawki, czyli jeżeli w truskawce ma 3 dni, to bardzo często w malinie krzywdząco zarejestrowany jest z karencją 7-dniową, więc o tym też należy pamiętać. No i w malinie co jeszcze powinniśmy robić? Karmić, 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 żeby chciała nam dać duże i jędrne owoce, czyli jeżeli chcemy i duże, i jędrne, to wypadałoby połączyć wzrost, czyli azot, Z czym? Z wapniem, który wzmacnia ściany komórkowe, który powoduje, że te owoce są duże i jędrne. I teraz jak pędzi nam malina jak szalona i mamy ją, że tak powiem, przekarmioną niemalże, to stosujemy taki wybór jak bezazotowe rozwiązania CA i DHA, które może być połączone niemalże z każdym środkiem ochrony roślin, który tutaj Państwu proponujemy, bo CA i DHA ze wszystkim mieszać się da. Jeżeli wybieramy rozwiązania na bardziej głodne plantacje, gdzie czegoś im brakuje, gdzie widać, że korzeń nie nastarcza, to wybieramy z azotem i sięgamy po NHCA Delta, Alpha Power, PASP CA. <coughs> Także tych rozwiązań zawierających dodatkowo azot też jest kilka. No i tak chyba pokrótce można by było. Produkty wapniowo-krzemowe mocno wzmacniają, czyli tu jest Smart Seal czy Silka, ProHortisilka. Bardzo podobne rozwiązanie. Pamiętajmy jednak, że te produkty, akurat dwa ostatnie, ze względu na ilość choćby krzemu i wapnia też brudzą. Niektóre są czyste, tak jak CA i DHA, nie zostawiają żadnych nalotów czy PASP CA na roślinie. Natomiast Smart Seal wykazuje swego rodzaju, czyli przy matowych owocach nie stanowi to wielkiego problemu, a przy błyszczących, czyli przy tych odmianach błyszczących na pewno jest to bardziej przeszkadzające, natomiast zachowuje bardzo dobre wsparcie, jeżeli chodzi o budowanie jędrności. I teraz wskoczę do truskawki, z uwagi na to, że większość chyba pożegnała się już z truskawkami. Co prawda cena drgnęła raz, później znowu spadła i o każdy owoc warto czasem walczyć, więc część odmian późnych i w rejonach, gdzie ta truskawka jest później, czyli mówimy choćby o Kaszubach, bo tam jest najpóźniej, to jeszcze się zbiera, ale jeżeli mówimy o te tereny, nie wiem, czy tarnowskie, czy okolice choćby Szczucina, czy jeszcze tutaj okolice Połańca, Ruszczy, no to te odmiany praktycznie już są za nami, bardzo często plantacje są pokoszone i bardzo dobrze, bo jeśli kosić, to bezpośrednio po zbiorach, natomiast zwłoka powoduje, że te rośliny się osłabiają przy spóźnionym koszeniu. Kosimy, jak najszybciej staramy się je wynawozić mocno, dając NPK, ewentualnie dając produkty wapniowe po to, żeby tą glebę wzmocnić i wtedy stosujemy nie NPK, a tylko produkty azotowe czy azotowo-potasowe. Unikamy łączenia w tym samym czasie nawozów fosforowych i nawozów wapniowych. I to doglebowo to możemy wymieszać z glebą albo jeden wymieszać z glebą, a drugi zastosować nawet jeżeli mówimy o NPK powierzchniowo.
I to jest na pewno na wzmocnienie. Odrasta nam szybko truskawka, wtedy na to rzucają się roztocz truskawkowy, natomiast mała ilość liści powoduje, że możemy go dobrze dochronić. Natomiast bardzo często po skoszeniu zostaje też część liści, tych, które są starsze i rozłożone bliżej powierzchni ziemi i tam bardzo lubi przędziorek żerować, bo przędziorki częściej spotkamy na starszym ulistnieniu, a roztocza truskawkowego na tym ulistnieniu nowszym. Milbenok po zbiorach jak najbardziej, znowu dokładne pokrycie, idealnie by było przedmuchać takie rośliny, natomiast jeśli nie, no to tych zabiegów potrzebujemy więcej. Połączenie Milbenoku z Siltakiem spowoduje na pewno lepsze dotarcie do także spodniej strony liści, bo Siltak robi też za super zwilżacz, łatwo się to przemieszcza także i rozchodzi nawet na drugą stronę liści. Gdzieś tam po internecie możecie nawet takie filmiki znaleźć. To tak, natomiast dolistnie, no także dolistnie wzmacniamy, możemy sięgnąć po Prohorti NPK plus Prohorti nawet cynkowo-borowe, żeby już szykować do zimy. Natomiast zwróćmy jeszcze raz uwagę na upały. Czym większe są upały, tym oszczędniej ze stężeniami się posługujemy, czyli albo robimy mniejsze dawki, rzadsze i wspieramy po to, żeby nie spowodować jakichś takich poparzeń fitotoksyczności, czyli albo zmniejszamy dawki, albo robimy powiedzmy przemiennie te nawozy. Możemy też sięgnąć po mocznik bez inhibitora w połączeniu z, bo on wykazuje bardzo mały problem, jeżeli chodzi o fitotoksyczność. Jest to forma łagodna dla roślin przy nawożeniu dolistnym i łączymy to z Prohorti cynkowo-borowym, albo dwukrotnie w mniejszych dawkach, albo jednokrotnie w tej dawce takiej powiedzmy normalnej. No i jak jesteśmy po skoszeniu truskawek, to też pamiętajmy, że łatwiej jest nam walczyć z opuchlakiem, czyli dotarcie także do opuchlaka będzie łatwiejsze. Możemy sięgać po Otior Stop, możemy sięgać także po acetamipryd, który jest zarejestrowany akurat na tym okres pokwitnieniowy, zawsze był w tej dawce lekko podniesionej. To nam też ułatwia sprawę. No i na zakończenie pewnie wspomnę o preparatach siarkowych i miedziowych, czy to mówimy o nawożeniowych, czy środkach ochrony roślin. Zawsze tego typu rozwiązania były Dobrym sposobem na rotację środków ochrony roślin i ochronę prawidłową w okresie pozbiorczym. Siarka redukuje ilość pordzewiaczy, czyli roztoczy, czyli przędziorków i roztocza truskawkowego. Siarka chroni także i zabezpiecza ubocznie bądź bezpośrednio przed mączniakiem prawdziwym. Miedź z kolei przed czerwoną plamistością liści, więc połączenie tych dwóch preparatów albo stosowanie naprzemiennie, albo łączne nawet w przypadku ograniczania ilości przejazdów na pewno nas wspiera. Znowu wrócę do upałów. Siarka nie jest najlepszym rozwiązaniem na okres upałów, a z kolei miedź na pewno nie jest najlepszym rozwiązaniem na okresy mokrego liścia, więc to trzeba by było albo robić rano, powiedzmy, siarką, jeśli jest mokry liść, ale bez może miedzi. Natomiast jak jest suchy liść, to zrobić rano i nie stosować właśnie na niewłaściwą wilgotność liści. Pamiętajcie, tak samo nie zawyżacie dawek w okresie upałów, żeby się to nie nawarstwiło. Są okresy deszczowe, to możecie te zabiegi powtarzać. Brak deszczu powoduje, że te preparaty zostały na liściu i nie robicie zbyt szybko kolejnej dawki, żeby nie skumulować stężenia na wierzchu. I praktycznie tyle. Upały, upały i deszcze. Uważajcie na te sprawy. Dziękuję bardzo.